Witamy Was serdecznie ze Starogardu Gdańskiego. Na wstępie chciałam się trochę wytłumaczyć, bo obiecaliśmy, że będziemy częściej w social mediach. Ale no, pochłania nas tak życie, tygodnie lecą jak dni. My się z tego bardzo cieszymy, bo działamy w sklepie, robimy paczki dla Was, przygotowujemy zamówienia, rozmawiamy z Wami przez telefon, przyjmując zamówienia. No i przez to jest nas troszeczkę tutaj mniej. Lotujemy, jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, jak to wygląda, liczymy na dalsze sukcesy. Co niedzielę po locie drapiemy się w głowę, czemu nie nagrywaliśmy. Tata tu siedzi obok mnie. No ale tak życie nas po prostu goni, a my gonimy życie. I tak to wygląda. Siedzimy sobie teraz z tatą na ogrodzie.
Pokażesz tego ojca?
Pokażę też ojca.
Cześć, witam wszystkich.
Przepraszam.
Musisz go wyłączyć całkowicie.
Muszę go wyłączyć, no.
To jest, nie jest robota.
Tak.
Eee, tu może ja. Jesteśmy w oddziale, może o, o tych naszych lotach, o tych wynikach, o małych sukcesach, większych porażkach. Jesteśmy po jedenastu lotach. Loty oprócz jednego, no, mieliśmy udane. No, ten jeden lot trzeci, gdzie gołębie musiały iść pod wiatr, pięćdziesiąt kilometrów pod wiatr na godzinę, gdzie dystans był też od razu taki dość duży. Gołębie roczne sobie nie poradziły i tam od razu się troszeczkę zmniejszyła ta ilość gołębi. A tak loty są trudne, wymagające, ale gołębie tutaj i moje, i, i kolegów w oddziale naprawdę bardzo dobrze sobie radzą.
Ale wczoraj była deklaracja, że za rok lecisz samymi <laughs> samicami. Już byłeś chyba nerwowy.
Nie, nie, no, za rok niestety coraz więcej lat i podziwiam ludzi, którzy jak patrzę na listy konkursowe, a jestem jednym z takich hodowców, którzy lubią patrzeć na listy konkursowe w sąsiednich oddziałach, to niektórzy wkładają na pięćsetki sto pięćdziesiąt, sto siedemdziesiąt gołębi. To jest... Jeszcze znam akurat takiego hodowcę, który po drabinie kilka metrów w dół musi je znieść. Podziwiam takich ludzi. Ja w każdym razie, jak już Magda powiedziała, to przy...
Już wczoraj, tak. Ja wczoraj już słyszałam, już były deklaracje.
A gdzie ty to słyszałaś?
<laughs> No słyszałam.
Do mamy mówiłem, czy do...
Nie, tutaj byłam w ogrodzie.
Aha.
<laughs>
Jesteśmy po jedenastu lotach i więc, więc yy, na razie zajmuję szóste miejsce z całości.
Do drugiego miejsca mam około czterech punktów straty. Także widzicie, szóste miejsce do drugiego miejsca cztery punkty. To zobaczcie, to zobaczcie u Was, jaka jest konkurencja, a jaka u nas jest konkurencja.
Konkurencja zacięta. Mhm.
Naprawdę szacunek dla moich kolegów w oddziale, latają bardzo dobrze. Ten lot ostatni była pięćsetka. Lot bardzo wymagający, a ci wszyscy hodowcy z czołówki plus te nasze lotniki, które prowadzą u nas w oddziale, znakomicie sobie poradziły. Wszystko to było w czubie, wszyscy ci hodowcy dobrze nabili. Pochwalę się, że akurat ten lot wygrałem. Jestem bardzo z tego zadowolony. I jeżeli już jestem przy tym locie, to miałem gołębia z tego lotu drugiego, trzeciego, czwartego, siódmego chyba i takie sobie ściągi tutaj porobiłem różne. I siedemnastego. Chyba na siedemnastym gołębiu zakończyłem drużynę. E, teraz w... mam drugiego gołębia w lotnikach. Samiczka ma jedenaście konkursów i czterysta koeficjent. Z pięćdziesiątki jestem na trzecim miejscu w oddziale. W sekcji naszej Owic, moja sekcja nazywa się Owic, od miejscowości jestem pierwszy. I w lidze, w pierwszej lidze zajmuję drugie miejsce. Pamiętacie, jak mówiłem Wam, że będą wylosowane cztery gołębie młode. I tutaj przed, na stoliku mamy samiczkę od kolegi Wojciechowskiego. Kolega mi ją właśnie gdzieś około tydzień temu przywiózł. I będą wychowane, będą wychowane. Pozwolił mi, żeby ten gołąb u mnie zniósł cztery jajeczka. Gołębica jest zaparzona na samczyka od Tadeusza Bańki z jego najlepszej pary gołębi, które znakomicie radzą sobie na, na lotach pięćset i maraton. Zresztą ten samczyk już jest u mnie sprawdzony. Jeżeli jestem jeszcze przy tej samicy, to, to powiem tak, że dwa ostatnie loty mieliśmy tydzień temu maraton. Bardzo szybki lot. Gołębie, mój gołąb był pierwszy w oddziale, osiągnął szybkość dwa tysiące sto metrów na minutę i ten gołąb był piąty w rejonie na siedem tysięcy siedemset pięćdziesiąt cztery gołębie. Ten sam gołąb był teraz z tej pięćsetki tydzień po, po tym maratonie szósty na gołębniku. Jeżeli chodzi o tą pięćsetkę i o tą gołębicę, o tą maratonkę, którą tutaj mówię, ja tak nazywam ją maratonka, bo ten gołąb w dwa tysiące osiemnastym roku był najlepszym lotnikiem okręgu Gdańsk i miał pierwszą nagrodę w rejonie na sześć oddziałów na około sześć tysięcy i drugą nagrodę z drugiego maratonu na około trzy i pół tysiąca gołębi.
Trzecią na pięćset i chyba trzy razy był szósty na trzysta kilometrów. I ta gołębica, która była tydzień temu z, w, w oddziale była pierwsza, a w rejonie była piąta, jest wnuczką tej gołębicy, za któ-, którą za chwilę tam pokażę. Z tej pięćsetki teraz, która była no naprawdę wymagająca, bo i ciepło, i te wiatry naprawdę zmienne. Gołębie osiągnęły tam chyba szybkość tysiąc dwieście cztery, tysiąc dwieście pięć. Tak jak mówiłem, miałem w oddziale drugiego, trzeciego, czwartego gołębia, siódmego i piętnastego czy siedemnastego. A w rejonie te gołębie były czwarty, piąty, szósty, dwunasty i w rejonie było dokładnie sześć tysięcy sto dziewięćdziesiąt trzy gołębie. Pierwsze dwa gołębie, które się odbiły, to jeden był prawnukiem tej gołębicy, a drugi był wnukiem. Wnu-, to były dwie samiczki. W ogóle pierwsze cztery to były samice. Piąty był samczyk. No ale samczyk pomógł. <laughs> Jak tutaj Magda mówi samica, ale samczyk niestety <laughs> troszeczkę pomógł.
A, wczoraj się zdenerwowałeś.
I, i nie, ja się nie zdenerwowałem, bo ja już to planuję od, przynajmniej od roku czy od dwóch.
<laughs>
W tym roku miałem przecież w pięćdziesiątce chyba trzydzieści siedem czy trzydzieści dziewięć samiczek. To już się pomału przygotowuję do tego. Ale jeżeli chodzi o tą, jeżeli chodzi o tą gołębicę, to y, mam tu takiego gołębia dziewiętnastka na końcu.
A co tutaj masz tutaj do pokazania? No, bo tutaj...
Ona była piąta w rejonie z pięćsetki teraz y, w ostatnią niedzielę. I ten sam gołąb był i ona jest y, prawnuczką tej gołębicy y, od kolegi Wiesława. Ona w roku ubiegłym z maratonu jako roczna była druga w oddziale i dziewiąta w rejonie z maratonu na trzy tysiące trzysta osiemdziesiąt gołębi. To tak tyle na temat tutaj tej gołębicy. Teraz może ja ją tutaj wyciągnę i pokażę. Już nie denerwuj się. Ona jest około tydzień już u mnie i chyba tu ja ją
Ja, ja ją tutaj tak ci.
tu pokażemy obrączkę.
Mhm.
dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt trzy, szesnasty rok, zero siedemdziesiąt cztery. Widać?
Oddział tak, widać.
Wszystko ładnie widać.
Jaki ty jesteś rozchemzdrany.
Co?
<laughs> Rozchemzdrany. <laughs>
No ciepło jest, to tutaj widać oczko.
No, tak.
Tu nieraz już ją prezentowaliśmy.
Piękna, spokojna.
Ja tu tylko pokażę, jak, jak jej skrzydło pracuje. O, widzisz, jak to drży?
No, tamtej.
Widać to? Eee, tu może tak skrzydełko pokażemy.
Ma trzy piórka spierzone. Jest tutaj na takiej zasłużonej emeryturze, jest drugi raz u mnie już. Była chyba z dwa lata temu, ja mam w sumie kilka gołębi z niej. I ja jestem naprawdę mega, mega, mega zadowolony. Wszystkim tym, którzy tak szukają gołębi z rodowodem, powiem, że ona nie ma rodowodu, ale ma znakomite referencje i dla mnie niepotrzebny jest rodowód. Ja się cieszę w niedzielę i wynikami jej, jej wnuków, prawnuków i to dla mnie jest satysfakcja. A czy ona, a czy ona ma, ona dla mnie, dla kolegi też nie musi mieć rodowodu.
Czyli tak zwany złoty strzał, jeżeli chodzi o...
Ci, co chcą mieć rodowody, mają rodowody, tylko że w niedzielę niektórzy, czy większość z nich nie ma, nie ma gołębi w niedzielę. E, tu ją schowamy ładnie. Ona za jakieś dwa.
I co do tej?
I co do tej, nie wiem, bo tu się wyłączył telefon ci.
<laughs>
Co do tej gołębicy, tak jak mówiłem, mam pozwolenie od kolegi na cztery jajka i dwa młode z, z tego połączenia Tadeusz Bańko plus ta samica idą do Was, koledzy. E, idą do Was, dla moich klientów. Myślę, teraz jest lipiec. Myślę, że gdzieś we wrześniu będziemy je losować, te młódki. Jeżeli ktoś będzie chciał piórko z ojca czy z matki, nie ma problemu, żeby sobie sprawdził e, pochodzenie i tak dalej. Także jak obiecałem, tak zrobimy. Odnośnie wcześniej mówiliśmy na jednym z ostatnich filmów, miałem pożyczoną gołębicę, drugą czy tam trzecią lotniczkę okręgu w kategorii A. Kolega Marcin Olak odebrał tego gołębia. W sumie wychowałem cztery młode, drugie młódki miały pójść do, do Was, koledzy, do klientów. Ale niestety Poczta Polska najpierw ogłosiła, że chce mieć klatki metalowe, a później, że wcale nie odbiera przez okres przynajmniej wakacyjny. Dwa młode rosną. W... Kolega Olak pozwolił na trzecie jajeczka, także dwa młode, które rosną, są niebieskie, mają kolory już. Będą też we wrześniu dla Was wylosowane i mam nadzieję, że ta poczta już będzie działała sprawnie i nie wiem, jak to będzie z tymi, do tej pory można było wysłać gołębie w kartonie, teraz jakieś klatki metalowe.
Działała jak zawsze.
Także cztery gołębie znakomite, a dwa, widzicie, jaki jest ten sezon ciężki, słońce pod wiatr. Te gołębie tutaj z tej gołębicy, którą teraz pokazywałem, naprawdę znakomicie sobie radzą. Zachęcam do zakupów w moim, w naszym sklepie.
W moim sklepie.
<laughs> W moim, naszym, bo niestety rodzinny.
<laughs> To tak jest rodzinny sklep, ale przy rozmowach w moim sklepie to jest wszyscy, wszystkie ręce na pokładzie są potrzebne.
No, teraz jeszcze mam, tak, to, to prawda, wszystkie ręce są potrzebne i córki, i wnuków. Największa radość, jak wnuki wejdą do sklepu, jak przyjdzie klient i oni lubią obsługiwać klienta. Co teraz tutaj miałem wczoraj, miałem bardzo przyjemny telefon dotyczący wyników po moim gołębiu. Takie, no wiele takich telefonów jest z wiadomościami pozytywnymi, ale tak sobie zapisałem, koledzy podarowałem trzy lata temu do Brodnicy gołębia. Pan nie chciał młodego gołębia, wysłałem mu gołębia starego. Jak dziś to pamiętam, bo jak ten gołąb do, dojechał do tych panów, to zadzwonili, że gołąb się podoba, może być. To znaczy tak sobie, no jacy, jacy znawcy, jak może być. Ten pan nazywa się Tyc, Tyc Jerzy i lata w oddziale Brodnica. W pierwszym roku wychował trzy gołębie i to były wszystkie samiczki. I w tym roku jedna z tych samiczek ma pierwszą nagrodę na pięćset sześćdziesiąt kilometrów, pierwszą nagrodę na trzysta sześćdziesiąt kilometrów i czwartą nagrodę na trzysta sześćdziesiąt. W tych dwóch pierwszych lotach, gdzie miała pierwszą nagrodę, miała wyprzedzenie około dziesięć do piętnastu minut nad drugim gołębiem w oddziale. W roku ubiegłym podaru-, podarowałem, może to za duże słowo, wylosował gołębia pan Bździuch Marek. Gołąb przeszedł młode loty. I w tym roku kolega zadzwonił, że ten gołąb po trzech lotach gołębi dorosłych jest najlepszym lotnikiem w oddziale Turobin. To chyba jest lubelskie. Gołąb po numerze P L zero siedemdziesiąt cztery, dwudziesty drugi rok, osiemdziesiąt dwa jedenaście. Z tego, co kolega mówił, miał nawet pierwszą nagrodę w oddziale. Także no warto, warto tu, koledzy, żebyście zrobili zakupy i będą te cztery młode i na pewno będę miał troszeczkę gołębi, pewnie samczyków do zbycia na losy. Tak jak mówiłem, przechodzę na te samiczki i tych samczyków będzie za dużo.
Dobra, kończymy.
To tyle. Co jeszcze?
No zobaczymy, co z niedzielą, jak się nam niedziela ułoży.
Mamy jeszcze teraz, mamy teraz jeszcze dwa loty.
<laughs>
Mamy maraton mieć w niedzielę.
No to pewnie...
Takie głosy, nie wiadomo, czy on nie będzie w poniedziałek, czy bo
No to pewnie, pewnie się zobaczymy na loty młode, one tak zawsze cieszą, bo to są szybkie loty.
to jest, to są szybkie loty, tak, tak.
<laughs> Więc
Ale no, są dwa loty i będziemy próbować jeszcze, jeszcze delikatnie się piąć do góry.
mm.
Czy się uda? Koledzy na pewno będą też walczyć, każdy o te swoje pozycje. E, no to tyle. Zachęcamy do, do odwiedzenia naszego sklepu na stronie w w w kropka andrzej walendziak kropka p l, a koledzy, którzy będą chcieli zadzwonić, czy koleżanki, to numer pięćset dziewięć sześć sześć siedem dwa jeden cztery.
Trzymajcie się ciepło. Ja tam wstawię znacznik.
Dzięki serdecznie.
Pa, pa!